Zagrajnik T V.
Jeżeli myślałeś o tym, żeby zagrać w statki, ale bałeś się, że nie ogarniesz, bo nie masz pojęcia o bitwach morskich, lub jeżeli grasz w statki od niedawna i faktycznie nie ogarniasz, albo jeżeli grasz w statki nieco dłużej, ale nadal nie ogarniasz, ten film jest dla ciebie. Oto bowiem pod patronatem Wargamingu przygotowałem dla was kilkanaście porad, które może i nie uczynią z was od razu wilków morskich World of Warships, ale przynajmniej pomogą nieco częściej coś zatopić, samemu tonąc ciut rzadziej. Więc bez dalszych wstępów. Cała naprzód. Rada pierwsza. Za pomocą plusa na klawiaturze powiększ minimapkę. Rada druga. Zerkaj na nią co kilkanaście sekund. Rada trzecia. Mówię poważnie. W World of Warships wszystko zależy od tego, w jakim znajdziemy się miejscu, bo gdy już się w nim znajdziemy, wcale nie tak łatwo będzie je opuścić. A już na pewno zajmie nam to sporo czasu, bo statki, jak to statki, są ociężałe, długo zbierają się w miejsca i równie powoli manewrują. Więc jeżeli nie wyrobimy sobie nawyku częstego zerkania na minimapkę, by zorientować się, gdzie są nasi, kto gdzie walczy, kto gdzie przegrał, gdzie warto się udać z pomocą, a skąd lepiej się ewakuować, regularnie będziemy się budzić w tych miejscach, w których wszyscy dawno się już ewakuowali. Sami jak palec, wystawieni na żer kilku przeciwników bez możliwości szybkiej ucieczki, bo okręty nie uciekają szybko, chyba że na dno. To uczucie, gdy masz na celowniku okręt przeciwnika, kolejne strzały wchodzą w niego jak w masło, wiesz, że za chwilę z nim skończysz, a potem obrywasz celną salwą i idziesz na dno. Podczas zażartej wymiany ognia łatwo zapomnieć o manewrowaniu okrętem, a tymczasem ciągłe zmiany kursu i prędkości to absolutnie kluczowa sprawa, jeżeli nie chcemy być dla wrogów łatwym celem, nawet jeżeli ciężej przez to celować. World of Warships nie jest symulatorem i bynajmniej do tego miana nie aspiruje, bez żenady poświęcając realia historyczne na ołtarzu dobrej zabawy. Ale niektóre elementy gry idealnie pokrywają się z historycznymi faktami, a jednym z nich jest to, że określone typy okrętów walczą głównie z innymi typami okrętów. Ogólnie warto więc pamiętać, że grając pancernikiem, raczej obieramy sobie za cel inne pancerniki, szczególnie jeżeli nie jesteśmy wybitnymi strzelcami, bo to właśnie wielkie, ociężałe okręty najlepiej strzelać z potężnych, powoli przeładowujących się dział. Jako krążownik walczymy raczej z niszczycielami i innymi krążownikami, bo ściągnięcie na siebie gniewu pancernika to dla nas zazwyczaj wyrok śmierci. Zaś jako niszczyciel unikamy zwalczających nas krążowników, starając się zatopić torpedami powolne pancerniki. I tylko jako lotniskowiec atakujemy kogo popadnie, ale też kto popadnie atakuje nas. Nie są to rzecz jasna sztywne reguły, bo poszczególne okręty są od siebie diametralnie różne, nawet w obrębach tych samych klas, ale na samym początku stosowanie się do nich może ci znacznie ułatwić życie.
Wiadomo, widzisz w oddali jakiegoś leszcza, który sam cię jeszcze nie zauważył, to chcesz posłać mu strzał z zaskoczenia. I to jest naprawdę świetny pomysł, jeżeli tylko masz pewność, że go trafisz i solidnie poharatasz. W innym wypadku majestatyczną, niecelną salwą tylko oznajmisz wszystkim wrogom, którzy dotąd jeszcze nie widzieli cię na mapie, że oto jesteś. Dlatego zanim oddasz pierwszy strzał, dobrze się zastanów, czy zająłeś już odpowiednią pozycję, czy masz jakieś wsparcie i czy wiesz, gdzie się ewentualnie wycofać. Starzy wyjadacze statków zwykli mawiać: nie unikaj torped, kiedy je zauważysz, bo wtedy jest już za późno. Oczywiście zawsze warto próbować jakoś się wykręcić, ale prawda jest taka, że gdy grając pancernikiem widzimy płynące w naszą stronę torpedy, najczęściej sprawa jest już dawno przegrana. Zamiast tego trzeba więc robić wszystko, by zagrożenie torpedowe zminimalizować zawczasu, czyli przede wszystkim unikać niszczycieli. A jeżeli już jakiś się blisko nas pojawi i akurat nikt nie będzie mógł nam z nim pomóc, jak najszybciej ustawić się do niego dziobem, bo właśnie w tej pozycji najłatwiej wymijać torpedy, a nawet jeżeli jednak jakaś trafi, to jest to dużo mniej niebezpieczne niż gdy cała salwa rozerwie burtę naszego okrętu. Walczysz, walczysz, dobrze jest, ale nagle przestaje być dobrze i trzeba salwować się ucieczką. Na odchodne strzelasz jeszcze we wrogów z dział na rufie, niech wiedzą, że może i się wycofujesz, ale ciągle jesteś groźny i... łup. I już wiesz, że w ferworze walko ucieczki przestałeś patrzeć na minimapkę, przestałeś rozglądać się dookoła, więc jak małpa wtarabaniłeś się prosto w swojego sojusznika, przez co prawdopodobnie oboje zaraz zginiecie. Z twojej winy. Nie zabijaj niewinnych sojuszników. Patrz na minimapkę. Jesteś najlepszy i masz idealnego cela, dlatego śmiało możesz wystrzelić naraz ze wszystkich dział w ledwo co dostrzeżony, oddalony, poruszający się cel, bo i tak trafisz. Prawda? Nieprawda. Spudłujesz. Będziesz patrzył, jak wszystkie twoje pociski lądują majestatycznie w wodzie, daleko od celu, a potem będziesz z paniką spoglądał na czas pozostały do przeładowania, gdy coraz bliżej ciebie będą trafiać kolejne pociski przeciwnika. Dlatego nie chojrakuj, na początku strzelaj po kolei z każdego działa, korygując powoli ich ustawienie, a dopiero wtedy, gdy będziesz już pewien, z jakim wyprzedzeniem strzelać, żeby trafić, wystrzel całą salwę. O dwóch typach pocisków World of Warships, odłamkowo burzących i przeciwpancernych, można by stworzyć osobny film, a i tak nie rozwiałby on wszelkich wątpliwości. Dlatego tutaj powiem tylko ogólnie, że te pierwsze nadają się lepiej przeciw słabiej opancerzonym okrętom, jak niszczyciele, lotniskowce i większość krążowników, te drugie zaś przeciw twardym przeciwnikom, jak na przykład pancerniki czy krążowniki liniowe. Amunicję warto więc zmieniać w zależności od tego, z kim walczymy, ale też nie ma co na tym polu świrować. Jeżeli masz akurat załadowane pociski przeciwpancerne, a wylatuje na ciebie znikąd wściekły niszczyciel, prój tym co masz, choćby po to, żeby przeciwnik poczuł presję, a nie zaczynaj przeładowywać na właściwsze w tym wypadku pociski odłamkowo burzące, bo istnieje spora szansa, że zanim skończysz, będziesz wąchał wodorosty od spodu.
Co oznacza odpowiedni dystans w World of Warships? To zależy, czym gramy i co chcemy w danej chwili osiągnąć. W przypadku lotniskowców odpowiedni dystans to co najmniej dwadzieścia kilometrów od przeciwników, tak by pozostać poza zasięgiem ich dział. Ale już w przypadku niszczycieli, jeżeli chcemy atakować torpedami, jest to zaledwie kilka kilometrów. Jeszcze bardziej złożona jest sytuacja w przypadku okrętów korzystających z dział wielkiego kalibru, czyli krążowników i pancerników. Otóż jeżeli chcemy uderzyć w najbardziej witalną część okrętu przeciwnika, cytadelę, w której znajduje się maszynownia i skład amunicji, musimy wpierw przebić jej pancerz. Żeby to osiągnąć, trzeba nie tylko amunicji przeciwpancernej, ale też przede wszystkim odpowiedniego kąta, pod jakim owe pociski uderzą w pokład. Najlepsze warunki uzyskujemy strzelając w odległości kilkunastu kilometrów, gdy pociski będą uderzać niemal prostopadle w pokład. Niezłe efekty możemy uzyskać też z bardzo bliska, a do tego włączą się wtedy automatyczne działka pomocnicze, ale już średni dystans oznaczać będzie, że większość pocisków albo odbije się od bocznego pancerza wrogiego okrętu, albo przebije pokład na wylot i wpadnie do wody. Oznacza to, że na średnim dystansie trudno będzie zniszczyć przeciwnika jedną celną salwą, co oczywiście także można wykorzystać na swoją korzyść. Jeżeli grając krążownikiem wrogi pancernik obierze cię za cel, manewruj w środkowym obszarze zasięgu jego dział, czym skażesz go na znacznie dłuższą wymianę ognia za pomocą pocisków odłamkowo burzących i czym kupisz sobie nieco czasu. Jeżeli trafisz pod nagły, ukierunkowany na twoją cytadelę ostrzał z oddali, skieruj swój okręt tak, by jego dziób był ustawiony nieco na ukos względem przeciwnika. Dzięki temu zwiększasz szansę, że część jego pocisków będzie musiała przebić się zarówno przez najgrubszy, czołowy pancerz cytadeli, jak i poszycie dziobowe, jednocześnie dalej zachowując możliwość strzelania z części środkowych dział. Szybka rada dla lotniskowców. Choć zaszycie się w samym rogu mapy, z dala od wszelkich walk, brzmi jak świetny plan, w końcu tam przez większość gry nikt nas nie znajdzie, to rozwiązanie ma jedną poważną wadę. Powoduje, że jesteś daleko od wszelkich walk. Z tego powodu tracisz mnóstwo czasu na dolecenie samolotami na miejsce akcji, atakujesz znacznie rzadziej i ogólnie nie jesteś zbyt efektywny. Jasne, pchanie się słabo opancerzonym, wyjątkowo ociężałym lotniskowcem na pierwszą linię to też nie jest dobry pomysł. Dlatego najlepiej trzymać się blisko głównych sił sojuszniczych, co nie tylko spowoduje, że będziesz stale brać udział w walce, ale też zagwarantuje ci niezbędną ochronę. Szybka rada dla krążowników. Stosunkowo dobrze opancerzony, uzbrojony i zwrotny krążownik to silna pokusa, by wykonywać brawurowe solowe ataki. No i fajnie, ale kto będzie wtedy osłaniał pancerniki, które ze względu na olbrzymie zadawane obrażenia są w naszej flocie kluczowe? Pamiętaj, że jako krążownik z łatwością zwalczasz samoloty i doskonale radzisz sobie z niszczycielami, czyli robisz te dwie rzeczy, z którymi większość pancerników zupełnie sobie nie radzi. Szybka rada dla niszczycieli. Jako niszczyciel bazujesz przede wszystkim na efekcie zaskoczenia. A raczej nie ma mowy o zaskoczeniu, jeżeli twoje automatyczne działka przeciwlotnicze będą pruły do każdego przelatującego nieopodal samolotu przeciwnika. Dlatego na samym początku gry wyłącz je, wciskając klawisz P. Tylko jak zacznie się już robić gorąco, pamiętaj, by je z powrotem włączyć.
Szybka rada dla pancernika. Pancernik jest w stanie wyeliminować większość przeciwników paroma celnymi salwami z pocisków przeciwpancernych, jeżeli tylko strzela z odpowiednio dużej odległości. I jeżeli trafia. Poćwiczyć strzelanie do oddalonych, ruchomych, manewrujących celów warto niezależnie od wybranej klasy okrętów, ale w przypadku pancerników pakujących z największych dystansów jest to szczególnie ważne. Dlatego na początku warto postrzelać na spokojnie w walkach kooperacyjnych z botami. To żaden wstyd, one po to właśnie są. I to wszystkie rady, jakie dziś przygotowałem. Czy pozwolą ci one wygrać każdy mecz? Nie. Za dużo jest w World of Warships okrętów różniących się od siebie diametralnie opancerzeniem, zasięgiem i przeznaczeniem, w zależności od nacji i tierów, a sytuacja w grze zbyt często będzie wymuszać na tobie nieszablonowe działania. Z całą pewnością jednak rady te mogą spowodować, że twoje początki w grze będą nieco łatwiejsze. Ba, już stosowanie się tylko do jednej, jedynej rady z tego filmu znacznie zwiększy twoje szanse na przeżycie, bo często lekceważą ją nawet doświadczeni gracze. Spoglądaj na tę nieszczęsną minimapkę, goddammit! No, to dajcie znać, czy jest tu ktoś, kto właśnie zaczyna lub planuje zacząć swoją przygodę ze statkami i czy jakaś rada wydała wam się szczególnie pomocna. No i cóż, stopy wody pod kilem.